Siemaneczko wszystkim, z tej strony GrauinPL. Dzisiaj zagramy sobie w S G parę rundek, parę rundek, dwie rundki w S G. Yy, pooglądacie, jak to jest grać w S G. No i dzisiaj ze mną <laughs> będzie,
Ventur, siemanko.
no właśnie, Ventur. Yy, myślę, że go znacie. Yy, jak wiecie, jestem V I P plus, yy, biorę Blaze'a.
Gdzie biegniemy tak w ogóle?
Yy, biegniemy w...
Nie jesteś V I P-em plus.
Yy, V I P-em, sorry. Na E. Gdzie jest E? E A.
Ja nie wiem, gdzie jest E. Po, bie, będę biegł za tobą.
E A. E, czyli tam. Widzisz tam.
A dobra, spoko.
E, pytanie, czemu mam spadki F P S-ów?
Czyli już za ciebie.
Zdążę przed rozpoczęciem powyłączyć wszystko?
pięć sekund.
Naprawdę? A mam powłączone czterdzieści programów.
dwa, jeden.
E, dobra. Mm, tak. To tam. Bieg.
Dobra, wziąłem łuk i B dwanaście strzał, będę archerował.
<laughs> A ja mam wędkę. Biegnie ktoś za mną. O, osiemdziesiąt F P S-ów stałe. To mi się podoba, że są stałe. O, jednak nie. sto pięćdziesiąt. Idziesz za mną?
A? Czekaj, bo wpadłem.
O, ktoś.
Bo nie mam jedzonka za bardzo.
O, to ty. <laughs> Ja myślę, kto za mną biegnie. Ty, ty, ty.
Mówi, biegnij za mną.
Chcesz ten? E, chcesz budki?
Mam budki.
A, A chcesz jedzonko?
No to za chwilę może. Na razie mam łuk, więc...
Mam żelazo.
A jaki w ogóle zestaw wziąłeś, Blazy?
Blazy.
Wziąłem.
O, dostałem już.
No, ja wziąłem Roge'a.
Jak wiecie, yy, może nie wiecie, yy, po minucie, po starcie arenki, yy, dostajemy wybrane kity przez nas, czyli takie jakby, mm, jak to nazwać?
Ulala.
Co?
Pełen miecz. Też drewniany, czy nie?
O, yy, nie. Tak mam. Yy, po minucie dostajemy te właśnie rzeczy, które wybraliśmy i możemy się z nich nawalać. Yy, przykładowo, ja wziąłem Blaze'a. Yy, ten zestaw yy, ma jajka Blaze'a, yy, Fire Aspect, bo mam go na czwartym poziomie, tak? Albo trzecim, czwartym.
Ja mam na piątym, a piąty nic nie dodaje, co ma czwarty.
No to mam na czwartym.
A szósty... A szósty za szesnaście tysięcy daje tylko, że klatę z e, Fire Protection jeden.
No to też.
Ej, grały i mam dwa stone'owe miecze, wymienię się za jedzenie.
O, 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 no, no to dawaj. I dam ci jedzenie.
I za spodnie jakieś, albo klatę lepszą może.
No dawaj.
Ła, nie bij mnie z Jezus, bym był tu spadł.
Yy, masz.
Jaka to jest picza?
Znajdź sobie crafting. Ej! Ja nie mam jedzenia.
Ja tu mam.
A ch- chcesz coś fajnego?
To.
Patrz, łap. Tada!
<gasps> Dzięki. Ej, ty masz osiem H P.
Wiem i nie mam jedzenia. Ale...
A gość jest na dole.
Wiem.
Ej, dawaj, skaczemy do tej wody, tak jak to Mandzio zrobił.
Tak, ty sobie skacz.
Dobra.
A gdzie jest ta woda?
Tutaj.
Ja, ty chcesz to trafić.
A zakład, patrz. What? Ja trafiłem do wody.
<laughs> Ja trafiłem. <laughs> Dobra, możesz mnie pospektować.
Ale ja też trafiłem.
Em, nie będziemy teraz przerywać, bo nie będzie mi się chciało drugi raz tego nagrać. Y, dlatego popatrzycie, jak tylko Grauin wygrywa. Gdzie ten koleś był?
A w tej wiosce.
No, ja jestem w nim.
Tak jakby nie mogę się do ciebie tepnąć. Ja się w klocku spadł.
Ile ich jest? Dziesięciu. Uj, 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 ulala.
Nie wiem, ale tu jest jakiś team. Jeden ma złotą klatę i w ogóle jakieś takie koksy.
No ja też. Ja mam dwie złote klaty. <laughs>
Wielkie dzięki. Ej, ale czemu ja do wody przecież trafiłem?
Nie wiem, ja widziałem, że obok. Powiedz, gdzie oni są.
Może pół kratki, bo ja zawsze o pół kratki nie trafiam. Dobra, tepnąłem się do ciebie. Gdzie ty jesteś teraz jeszcze? Ja mam zawsze taki lag, że jak się tepnę, to mi się...
Tam wiem, że był...
Nie...
Tam wiem, że był na tej mapce y, mały remont.
Idź za kompasem po prostu.
Tam trochę dalej. Właśnie, nie dokończyłem wam, y, co dany kit ma. Y, jak słyszeliście, y, Ventur y, miał klasę Roach. Y, klasa Roach dodaje y, mieczyk mm, drewniany y, odrzut oraz mieczyk diamentowy odrzut.
Ja mam akurat na knockback cztery.
No, knockback cztery właśnie.
Ja mam właśnie ten drewniany na knockback cztery, a y, tu jest u góry skrzynka jeszcze. I y, diaksowy na knockback jeden.
No przecież to sobie ustawiam. <laughs> Właśnie. Ej,
Ale ty jeszcze nad tobą jest skrzynia, nad tobą jeszcze, tam jeszcze wyżej.
dobra, idę po nią. O, jakieś budki.
Niewidzialny.
Dobra, idziemy trochę dalej.
Nienawidzę drabin.
A gdzie oni są? O, tu jest jakiś hełm. Czyżby tu ktoś szedł?
Gdzie ty poszedłeś?
Yy, trochę skieruję.
A widzę cię. Ej, idź na ten statek biały, tam jest cztery skrzynie.
Nie chce mi się. Idę na spawna. Mm.
Mhm.
Ty chodzisz... O, gość miał Blitzstara. Jak weźmie Gremlina, to ci weźmie cały level.
Co? A ja nie mam levela i co?
Ty masz te moje itemy?
No mam wszystkie, a co? Jestem
Wygrasz, bo masz knockback cztery, palący i jeszcze jaksowy. Gościu z Blitzem tu jest i on nie roll ten flash i ma piętnaście H P, bigu, bigo szybko. Tylko jednego Blaze'a?
Tu, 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 tu.
Czemu tylko jeden Blaze zrespiłeś?
Nie wiem, mów, czy tu ktoś jest, nie? Bo ja muszę ten...
Nie ma nikogo. I Blitzstar podniosłeś chyba.
Aha.
Butelki expa sobie wyrzuć, żebyś miał level.
Lucky Harm. Lucky Harm jest to taka klasa.
Lucky Charm. Ja nigdy Lucky Charma nie biorę.
Ja nie mam nic więcej odblokowane. Klasa, która dodaje...
Ej, gość jest, gościu jest, gościu jest.
Gdzie?
Pod tobą.
Pod...
Aż idź trochę w lewo. Pod.
Gdzie?
Nie tam, gdzie poszedłeś tutaj. Tutaj, na prosto, przy twoim blazie jak staniesz. Przy tym drugim. Nie, on się za tą... Tu, tutaj, tu stój.
No.
Tu stój. Wróć się trochę. Tu gdzieś był nick u dołu.
To nie wiem.
Nie ma... O, jest tu nick, jest tu nick. Tutaj jak się tam te, co się pojawiasz. Przy lawie, przy tym leju całym. Słupie z lejami.
Mm.
Gdzie twój blaze był. To tu pod tobą jest ten nick. Już ci powiem, co on ma.
Dobrze, to niech sobie tam stoi i czeka na mnie.
Cię zabiję.
Zabije mnie?
Hmm.
Czemu?
No, no bo, no bo mi się tak podoba i cię zabiję i koniec.
Aha, bo ty już ten dedłeś. Dlatego.
Tu jest jeden, co myśmy tu byli.
Okej, nie mam levela.
Boże, ta arena jeszcze trochę...
Wiem, ta arena ma.
Co ty, że się enchantował?
Gdzie on jest? Tu się nie da wejść.
No tutaj, pod... tu jest nick! Wróć się, wróć się! Idź tu, idź teraz na prosto. Nie wchodź tam, nie wchodź tam, cofnij się. Cofnij się. Cofnij się, idź do tyłu. I teraz idź w lewo. Tutaj przy tym stanowisku startowym. No to wiesz, to się startuje. I na tym drugim, o tutaj. I tutaj widać jego nick. Na dole.
Ja, ja nie widzę.
Bo musisz głowę dać w dół.
No i nie widzę.
Baba, o teraz patrzyłeś, patrzyłeś tutaj. Tu jak dasz głowę w dół, to o, zaraz pod tymi schodami kwarcowymi. Są dwa niki i to jest team.
Jak? Pod...
Masz Optifine'a, to z-, no.
A, pode mną.
To pod tobą. No jak masz Optifine'a, to se zobacz.
Idę tam już.
To w złą stronę idziesz, złym tym, za-, złym zejściem.
Tak? Drugą część? Nie, nie pamiętam tego nigdy.
Tutaj teraz w lewo musisz iść, a potem skręcić w prawo i zejść.
Mhm.
Już zobaczę, gdzie oni są tak dokładniej.
Fajnie yy, mieć V I P a, bo wszystko <laughs> wiesz. Ja nie mam jedzonka. Nie skorzystałem z craftingu.
Ej, ja bym ci proponował wrócić na spawn szybko.
Czemu?
Bo tam idzie gościu ze złotą klatą, który jest swoim najgroźniejszym rywalem. Bo ma najlepsze itemy ze wszystkich.
No to dziękuję bardzo, nie idę tam.
Ty masz lepszy od niego, ale on ma takie... Ma złotą klatę, więc jest groźny.
A ja się zaraz nie sram.
Tu jest jakiś cienias. Jeden jest A F K.
Gdzie? O, jest crafting.
A jeden będzie rzucał butelki expa, to ja mu zabiorę expa.
Tak, ładnie zabierać expa.
On se lata w kółko.
A gdzie? <laughs>
I dziurze jest.
Za y, skrzynki się odnowią.
No po dziesięciu minut.
Jak się wystraszyłem mojego Blaze'a. Dziękuję, że mi nie wziąłeś expa. Dobrze.
Ja nawet nie spektuję w tym momencie.
siedemnaście, siedemnaście sekund i się wy... nowe skrzynki, więc ja idę na spawna. O kurde.
Gościu, to jest ten, co mówiłem, że on jest twoim najgroźniejszym rywalem. Ale on będzie spieprzał, bo ty masz Blaze, on spieprza. I ty go zabijesz na luzie. Ej, ty nie masz kamiennego miecza. A nie, ty chcesz go podpalić. Całkiem spoko, tak ty... Z diaksowego go, z diaksowego.
Dobra.
On ma żelazną czapę. Weź sobie tą żelazną czapę.
O, jeden, power jeden.
A ja cię bronię.
A ja cię bronię jakoś podstaw.
Ciekawe? No naprawdę, ja się palę.
A, i on miał wszystko żelazne i nie wiem, co jest lepsze.
Ej, jest deathmatch teraz tak w ogóle, więc już...
Co jest lepsze.
Lol, jak ja się... Jak ja... O, jak jesteś duchem i się palisz...
To kończysz to.
Nie, no to patrz. Jestem duchem, palę się.
Ej, ja nie wiem, czym ja walić teraz mam.
Dedłem.
Bo ja mam wszystko.
Nie co?
Okej.
Ej, a ty masz...
Okay.
Aha, ty nie masz asasina odblokowanego, co nie?
Co nie mam?
Asasina.
No nie. Wykorzystałem w ogóle tego? LOL, tacy słabiutcy.
Oni mają teama. No, ale oni mają teama.
No i?
Więc mają tak jakby czterdzieści H P.
Mhm, akurat. Już to widzę.
No, bo dwadzieścia dwadzieścia. To jest team, mówię ci.
Jak team. Mm.
On ma osiem H P, a ty przed nim spieprzasz, człowieku. A drugi się pali.
Ja też.
Ten cię goni. Serio, twój Blaze cię trafił.
Ja też się palę.
Ty masz osiem. Ej, oni cię zabiją, oni cię zabiją. Z odrzutu cztery ich weź.
Dobra, jeden poszedł.
Swojego zabił.
To jest Blaze, to jest Roach. Okay. Ma cztery życia.
Parek cały. Ej, on, on się spali, on się spali.
Dobrze, dziękuję. E, widzimy się na następnej arence. Siemaneczko wszystkim na drugiej arence. Teraz pogramy sobie na arence o nazwie Dogs. E, dalej gramy na serwerze m c kropka hypixel kropka net. I jak mogliście może zauważyć po tym zamazanym ekranie, e, gram na shaderach. Tak, testuję właśnie shadery. I przetestuję, jak to wygląda na odcinku. E, I będzie fajnie. Tak. Teraz wybiorę sobie klasę Roach, tak jak w poprzedniej arence miał Ventur, lecz teraz na tej arence nie pogra z nami Ventur, ponieważ musiał już kończyć. Roach, no może być Roach. To. Powinniśmy to wygrać, e, choć mam Steve'a. Tak, Steve, e, głupi Steve. No jest jeszcze dwóch V I P ów. Uzyskamy, to będziemy mieli jeden diaksowy miecz na pięćdziesiąt osiem durability, e, co się równa długa walka diaksowym mieczem. E, duży plus, duży atak. No co? Na razie według mnie nie spodziewany. No, nie zabiję. Eee, tak. A może klucz weźmiemy. Pszenica. Można robić chlebki.
Mhm, tak, tak. I możemy iść po klatę chainową. Idziemy cały chainowi. Oczywiście klata znajduje się na statku, który zaraz zobaczycie, jeśli nie graliście na tym serwerze jeszcze. Jest to serwer premium. Jeśli poszukujecie serwera no premium na Blitz S G, mm, zapraszam na serwer S G. Sto, stał koło mnie i nie fajnie. Ja mam uuu, sam. E, tak, e, to jest właśnie V I P. E, siebie. Ajajaj! Szybko do wody. Okej. No to e, żegnaj się z twoim <laughs> Blaze'em. Już po Blaze'ie. Dlaczego Blaze żyje tylko w powietrzu? Nie, niestety nie żyje w wodzie, ani, a raczej w lawie żyje. Nie mam niestety czym go zabić. Jest daleko. Przeładujemy. Sprawdźmy, czy nie ma diaksowych mieczy. Ale z tego co widzę, to chyba nie. E, o właśnie. O tym mówiłem. E, dobra, nic więcej on tu nie miał ciekawego. Więc chyba pójdziemy teraz e, na spawn. Tak, na spawn. Próbujemy się wydostać na spawn. Tylko którędy? No tędy się nie da. Tamtędy się da. To jest daleko strasznie. Zostaje pięć. Nie, cztery. Nie wiem, czy zdążę dojść na spawn. E, bo to jest długa trasa. A potrzebuję e, zenchantować mieczyk i klatę. E, ale kamienny miecz.
Muszę znaleźć. Przezroczysta woda. Bardzo fajny efekt. Ta mgiełka taka realistyczna. Hmm, słyszę jakieś muzyczki. Okej. Okay. Wyciszyłem. E, e, dobra. Bez komentarza. E, mam tu Roja. E, to i to. Okej, muszę coś zjeść? Nie. Mam coś jeszcze? Nie. Hmm, jesteśmy tylko w trójkę. Zobaczymy. Wow. Jeśli... Kurna dwa! Nawet tym mieczyk zszedł. Woda. Woda. Woda, sojusz. Dobrze. O nie! Dobra. E, tak jak się spodziewałem. E, tak jak się spodziewałem, przegrałem tą arenkę, ale e, trzecie miejsce nie jest też złe. E, dziękuję za obejrzenie. E, dziękuję za wszystkie lajki, suby, komentarze. E, jeśli się spodobał także ten odcinek, możecie tak samo zrobić, napisać mi jakiś miły komentarz, dać łapkę w górę, dodać do ulubionych, subnąć mnie, jeśli jeszcze nie jesteście w gronie moich widzów. Więc dziękuję za obejrzenie, żegnajcie. Oczekujcie następnego odcinka z S G. Nie wiem, z kim następny nakręcę, ale na pewno będzie kiedyś tam. <laughs> No to pa pa.